Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie dwie duże puszki kolekcjonera z węgierskiej wersji Euro dwa tysiące dwadzieścia Kick Off dwa tysiące dwadzieścia jeden. W środku mamy w sumie cztery limitki, dwie duże, dwie malutkie. Ja nadal szukam jeszcze pięciu limitek X X L, tych ekskluzywnych z węgierskimi zawodnikami. Miejmy nadzieję, że dzisiaj wpadnie jakaś nowa, a może i więcej nowych kart. Tak jak zawsze sobie zrobimy pojedynek. No i patrzymy, co mamy w pierwszym tutaj pudełku. Willi Orban. Jego już mam. Dominik Szoboszlai również. Czyli tych dwóch zawodników posiadam już. Oprócz nich, kto jeszcze jest na limitce? Visar Musliu i Mateo Kovacic, czyli Chorwacja i Macedonia. To są limitki z puszki po prawej stronie, a teraz lewa. I tutaj kogo mamy? Peter Gulacsi, jego już mam, i Adam Lang. Jego, z tego co kojarzę, nie miałem jeszcze. Natomiast z małych limitek jest Chorwacja, Sime Vrsaljko i Burak Yilmaz, Turcja. Czyli tylko tutaj różnica jest, że jest Macedonia, a tutaj Turcja. Te sześć saszetek dla tych limitek, a tutaj te sześć dla tych, czyli Węgry, Macedonia, Chorwacja po tej stronie. Tutaj mamy Chorwację, Turcję i również Węgry. Na zmianę będziemy otwierać. I już jest pierwsza karta, tym razem Luka Modric, fans favorite, Chorwacja. I jest kolejna, Kutucu Yilmaz, Multiple, Turcja. Następnie Mount, Anglia, Polska Klich, Matwijenko Ukraina, Hrosowski Słowacja, Finlandia Jensen i Szkocja Christie. Dwie pierwsze karty specjalne przyniosły dwa punkty. No i zobaczymy, jak będzie po prawej stronie. Niemcy, Joshua Kimmich, fans favorite. Będzie rarka, moi drodzy. Ktoś tam jest. Milik, Goal Machine, Polska i Invincible, czyli ta rarka, która wpada najczęściej.
Następnie Francja Upamecano, Mertens Belgia, Holender. Węgry, Holender, pierwszy punkcik tutaj. Do tego McTominay Szkocja i De Ligt Holandia. Wracamy na lewą stronę. Rodriguez, fans favorite, Szwajcaria. Austria Hinteregger. Szwajcaria Shaqiri, Włochy Barella, Rosja Szunin, Portugalia João Felix, Niemcy Emre Can i Courtois Belgia. Second Skin Dania, Ukraina Multiple, Hiszpania Ferran Torres, Guerreiro Portugalia, Walia Rodon, Sommer Szwajcaria, Pohjanpalo Finlandia i Claesson Szwecja. Po dwóch rozdaniach prowadzi puszka po lewej stronie dwa jeden. Finlandia Toivio, fans favorite. Jest Chorwacja, Marcelo Brozovic, trzeci punkt. Następnie Gnabry Niemcy, Czechy Boril, Słowacja Mak, Jaremczuk Ukraina, Włochy Chiesa i Czechy Masopust. Macedonia, Ristowski, drugi punkt, trzy dwa na ten moment. Daniel James, Walia, Turcja Yazici, Van de Beek, Holandia, Jack, Szkocja, Rosja Zobnin, Niemcy Brandt i Munier Belgia. Ciekawy pojedynek, trzy dwa. Mamy jeszcze po trzy saszetki. Dragowicz Austria, fans. Schmeichel, goalstopper Dania. Zinchenko Ukraina, Raitala Finlandia, Austria Hinteregger, Claesson Szwecja, Frenkie de Jong Holandia i Maguire Anglia. Larsson Szwecja, fans favorite. Portugalia Bernardo Silva Jewel i bazówki Włochy Donnarumma, Dania Vas, Augustinsson Szwecja, Daniel James Walia. Jest Macedonia. Mamy Elmasa, trzeci punkt tutaj również.
i Souček Czechy. Więc robi nam się tutaj ciekawie. Zostały nam po dwie saszetki z każdej strony. Remis trzy do trzech. Austria, Second Skin. Chorwacja, Perisic, Brekalo, Multiple i prowadzenie cztery trzy. Rosja, Semenow, Anglia, Harry Kane, Polska, Zieliński, Munier, Belgia, Sommer, Szwajcaria i Pohjanpalo, Finlandia. Szwajcaria, Embolo, fans favorite, Ruben Dias, Portugalia, Defensive Rock. Bazówki, McBurnie, Szkocja, Ampadu, Walia, Fati, Hiszpania, Cancelo, Portugalia, Castagne, Belgia, Szwajcaria, Elvedi i Pukki, Finlandia. Słowacja, Second Skin, Szwecja, Lindelöf, Defensive Rock i bazówki. Słowacja, Bożenik, Szwajcaria, Seferowicz, Macedonia, Dimitrevski, Souček, Czechy, Rosja, Zobnin i Niemcy, Brandt. Więc tutaj zostajemy z czterema punktami, bez rarki w tej puszce. No i zobaczymy, jak to się zakończy, bo mamy na razie prowadzenie puszki po lewej stronie, ale jeszcze jedna saszetka jest. Piatow, Ukraina, Skriniar, Słowacja, jest Chorwacja, Petkowicz. Mamy cztery do czterech na ten moment i jeszcze kilka kart. Dykes, Szkocja, Szwajcaria, Akanji, jest karta dla Węgier, Willi Orban i mamy prowadzenie i zwycięstwo w tym momencie puszki po prawej stronie pięć do czterech. Tutaj jeszcze Belgia, De Bruyne i Szwajcaria, Schär. Rzutem na taśmę wygrywa puszka z prawej strony. Jak widzicie, pięć do czterech. Jeżeli chodzi o limitki, to z tego co kojarzę, chyba Adam Lang jest nową. No i tutaj też fajne małe limitki powpadały, bo na pewno e, Musliu nie jest aż taką popularną. Tak samo Yilmaz. Ok, napiszcie w komentarzach, co myślicie odnośnie tych dwóch puszek kolekcjonera węgierskich z kolekcji Euro dwa tysiące dwadzieścia Kick Off dwa tysiące dwadzieścia jeden. A ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.